Witajcie. Mam nadzieję, że wybaczycie mi otoczenie, w którym dzisiaj nagrywam ten komentarz. Ostatnio bardzo dużo podróżuję. Codziennie w zasadzie przebywam kilometry, wożąc dzieci do szkoły, do przedszkola, też podróżując po Polsce i to miejsce jest mi bardzo bliskie, a jednocześnie po części wiąże się z dzisiejszą Ewangelią. No właśnie. Dzisiejsza Ewangelia ma takie dwie, dwie części. Z jednej strony Pan Jezus wysławia Ojca i dziękuje Mu za to, że objawił tajemnicze, tajemnicę prostaczkom, a nie mądrym i roztropnym. A z drugiej strony jest to takie wezwanie do wszystkich, którzy są utrudzeni i obciążeni, aby przysz-, abyśmy przyszli do Jezusa, abyśmy uczyli się do, od Niego cichości i pokory. Pozwólcie, że o tych dwóch rzeczach chciałbym powiedzieć. Zacznę od tej drugiej części. Wiecie, czasami mam takie poczucie potężnego utrudzenia i obciążenia. Przyznaję się do tego. Praca, opieka nad małymi dziećmi, no już takie poważne wychowanie dużych dzieci, zaspokajanie ich potrzeb, zaspokajanie właśnie e, jakaś db- próba dbałości o, o potrzeby całej rodziny, tak jak mówię, praca, inne obowiązki. Jest takie poczucie dużego utrudzenia i obciążenia czasami. I człowiek chciałby powiedzieć, chciałbym mieć święty spokój. Chciałbym, żeby mi dali wszyscy święty spokój, żebym mógł chociaż trochę odpocząć. I oczywiście odpoczynek jest bardzo ważny. Ale to, co jest jeszcze ważniejsze i co płynie z dzisiejszej Ewangelii, to jest to wezwanie. Pan Jezus mówi akurat do mnie, tak to sobie wyobrażam, ale myślę, że mówi do każdego z was. Przyjdź do mnie, który jesteś utrudzony i obciążony. Czy jesteś utrudzony? Czy jesteś obciążony? Tak? To przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie i czerp ode mnie siłę. Zakładam, że wy też nieraz jesteście obciążeni natłokiem obowiązków. Szkoła, lekcje gry na instrumencie, zajęcia dodatkowe, a może zajęcie się bratem, siostrą młodszą, a może jeszcze ktoś wam każe i oczekuje od was wypakowania zmywarki i nałożenia, przygotowania stołu do kolacji. Bardzo dużo obowiązków. Należy się wam również odpoczynek. Ale do was również Pan Jezus mówi: przyjdź, Kasiu, Karolino, Przyjdź, Tomku, Michale, przyjdź do mnie, jeżeli jesteś utrudzony, a ja cię pokrzepię. No ale przecież to jest dziwne, mogłoby się wydawać. Jak? Wystarczy, że przyjdę do Jezusa i zdobędę siły? No jak? Żeby zdobyć siły, to muszę odpocząć, muszę się wyspać. Tak, ale taki odpoczynek bez przyjścia do Pana Jezusa jest krótkoterminowym odpoczynkiem. On może zregeneruje siły na chwilę, ale jeżeli ty nie będziesz odpoczywał, jeżeli ja nie będę odpoczywał w Panu Jezusie, przy Panu Jezusie, to nie odpocznę, to nie nabiorę sił do dalszej, do dalszej reszty życia. Ten odpoczynek przy Panu Jezusie to jest nauka cichości i pokory. To jest nauka tego, żeby stawać się w życiu coraz prostszym. I o tym jest ta pierwsza część Ewangelii. Pan Jezus mówi o tym: dziękuję Ci, Boże Ojcze, wysławiam Cię, Panie nieba i ziemi, że objawiłeś te rzeczy prostaczkom, a nie mądrym i roztropnym. Co to znaczy być prostym? Co to, no, przepraszam, nie prostym, prostaczkiem. I tutaj powiem Wam, że to bycie prostaczkiem bardzo mi się skojarzyło z takim obrazem Jezusa Miłosiernego. W zeszłą niedzielę było święto Bożego Miłosierdzia. Jest taki obraz namalowany pod dyktando siostry Faustyny i na dole jest napis, taki trzywyrazowy napis. Jezu, ufam Tobie. Jak myślę sobie o byciu prostaczkiem, to myślę sobie o tym, że to jest osoba, która przede wszystkim ufa Jezusowi. Przede wszystkim ufa Jezusowi, że to wszystko, co się dzieje w jego życiu, składa się na prostą drogę jego, na prostą jego drogę do nieba. Że prostaczek to jest właśnie ktoś, kto idzie prosto do nieba. Kto przychodzi do Jezusa, zrzuca na Niego swoje ciężary, mówi Mu o swoich ciężarach, nabiera siły i ta siła Boża, mądrość Boża, roztropność Boża, pokora Boża, cichość Boża daje mu siłę, żeby iść prosto do nieba. Bardzo chciałbym być osobą prostą. Nierzadko sam komplikuję swoje życie. I wtedy chciałbym przyjść do Pana Jezusa i powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Dobrego piątku i dobrego weekendu majowego. Trzymajcie się.